Panie burmistrzu, przyjechał nowy samochód. Podczas przemówienia otwierającego mówił pan, że to pierwszy z kolejnych, tak? Że jeszcze będą te wozy do gminy trafiały. Proszę opowiedzieć o tym, w ramach jakiej akcji, jakiego zadania ten wóz tu trafił i jaki był montaż finansowy.
Środki na ten wóz pozyskaliśmy w ramach Funduszy Europejskich dla Opolskiego, konkretnie z programu na przeciwdziałanie skutkom klęsk żywiołowych. 1 100 000 to dofinansowanie europejskie, natomiast około 600 tysięcy złotych, tutaj łącznie licząc koszt wyposażenia, to środki budżetu gminy, sponsorów, ale także strażaków, którzy zbierali bardzo intensywnie tutaj pieniądze, żeby ten samochód był jak najlepiej doposażony i żeby był na jak najlepszym poziomie. Ja mogę dodać tylko tyle, że to jest w tej chwili, przypuszczam, jeden z najnowocześniejszych samochodów w okolicy, w segmencie klasy premium, jeżeli chodzi o samochody ciężarowe, jest doposażony praktycznie do maksimum, łącznie z kamerą 360 i wszelkimi możliwymi dodatkami, które można było do takiego pojazdu uzyskać. Bardzo się cieszymy, tym bardziej, że jest to element kontynuowania szerszego programu modernizacji wozów w gminie Głogówek. Przed nami jeszcze dostawa lekkiego samochodu, który także będzie dofinansowany ze środków europejskich. Kupujemy go w porozumieniu z Związkiem Wojewódzkim OSP. Prawdopodobnie, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, także do tej jednostki trafi bus osobowy, który uległ zniszczeniu w trakcie powodzi. No i jeszcze jedna informacja, już na biegu przysłowiowym mamy aplikację o zakup wozu do OSP Kazimierz, także fabrycznie nowego, średniego.
Zapytam już nie jako burmistrza gminy Głogówek, ale jako komendanta Gminnego Ochotniczych Straży Pożarnych. Po uzupełnieniu, po tych nowościach, o których pan przed chwilą powiedział, już rozumiem, że stan będzie zadowalający, jeżeli chodzi o OSP na terenie gminy Głogówek. Czy jeszcze macie jakieś oczekiwania?
Nie, ten stan jest jeszcze daleki od zadowalającego, bo w jednostkach na obszarach wiejskich, które są poza systemem, mamy samochody, które jeszcze niestety sięgają historią lat 70. Nasz program modernizacji zakładał przede wszystkim to, żeby jednostki systemowe, a te mamy trzy, dysponowały sprzętem, który będzie niezawodny o każdej porze dnia i roku. I tutaj tym samochodem dopinamy jak gdyby to założenie i teraz będziemy powoli rozglądali się za tym, jak modernizować te jednostki właśnie na terenach wiejskich.
Myślę, że bardzo miły dzień dla OSP w Głogówku. Nowy wóz przyjeżdża do remizy, który na pewno pomoże zabezpieczyć tutaj nasz region, czy nie tylko Głogówka, ale również całego powiatu. Ale chcielibyśmy usłyszeć troszeczkę więcej o tym wozie.
No, dzisiaj jest szczególny właśnie dzień, ponieważ mamy nowy samochód pożarniczy, który na pewno zwiększy bezpieczeństwo i mieszkańców gminy Głogówek, i okolic. No, samochód jest na podwoziu marki Scania, posiada 3000 litrów wody, jest uterenowiony, co też nam pozwoli na działaniach w trudnych dostępnych miejscach.
Czy to już wszystkie wozy, które OSP Głogówek chciałaby wymienić, czy jednak czekamy na jeszcze coś trochę więcej?
Jeszcze czekamy na troszkę więcej, ale to nie chcę zdradzać tajemnic. Będzie bliżej, to będziemy informować o tym.
Tak powiedzieć troszkę dla laików, do czego ten wóz może służyć?
Ten wóz jest wyposażony praktycznie we wszystkie rzeczy techniczne oraz pożarnicze, czyli on jest do wypadków, do pożarów, praktycznie do wszystkiego, do czego jeździmy.
Piękne wydarzenie dla Głogówka, ale mam nadzieję, że za niedługo będziemy uczestniczyć w pięknym wydarzeniu dla gminy Lubrza. Wspólny projekt z Głogówkiem i Lubrzy dla wspólnego bezpieczeństwa. Chciałbym zapytać o tą stronę lubrzańską projektu. Czego w najbliższym czasie możemy się spodziewać, jeśli chodzi o prawdopodobnie nowe wozy pożarnicze?
Tak, myślę, że za niedługo możemy również liczyć na takie wydarzenie, jakie mamy tutaj dzisiaj w Głogówku. Myślę, że to niebawem kwestia paru być może miesięcy i również będziemy mogli przywitać nowe wozy.
I jakieś troszeczkę można uchylić rąbka tajemnicy, które jednostki, jakie wozy?
Jednostki były wpisane w miejscowości OSP Lubrza i samochód terenowy, który będzie do dyspozycji zarządzania kryzysowego.
A jakie są potrzeby, jeśli chodzi o straż pożarną na terenie gminy Lubrza?
Z mojej perspektywy jak najbardziej samochody nowe, wiadomo, mają swoje pokrycie, jeżeli chodzi o pomoc i bezpieczeństwo dla mieszkańców. Myślę, że również tutaj będziemy szukali innych rozwiązań, nowych rozwiązań, nowych projektów, aby wymieniać pozostałe wozy czy samochody strażackie.
Powiedzmy trochę o pieniądzach. Ile środków udało się zabezpieczyć?
Całe zadanie z dofinansowaniem z naszej strony jako Urzędu Gminy wyniosło gdzieś na kwotę około 600 tysięcy złotych, z czego około 20% jest naszego budżetu.